Hej, to ja, Radosław Szewski z Alis Games. Witajcie w drugim odcinku serii Fallout, Falloutopodobnej o Falloutie. W sumie to nie wymyśliłem jeszcze tytułu dla tej serii, ale może i dobrze. Może mm, będę mniej mm, pierdzielił na okrągło, a więcej opowiadał Wam o konkretach. Ale tak sobie pomyślałem, zanim e, przejdę do e, mięsa z podręcznika, w ogóle o czym jest ta gra i to, o czym, o czym jest ta gra, to wiadomo o czym jest ta gra, ale o czym jest ta gra, to jestem winien Wam, a przynajmniej tym osobom, które mm, przyszły do nas na kanał i e, po prostu jakby ściągnięte logiem Fallout, a nie mają bladego pojęcia o tym, co to są gry R P G, albo ciupią codziennie wieczorem, rozumiecie, jakąś zajebistą planszówkę i pomyśleli, o, kolejna gra planszowa, ale nie widzę figurek albo planszy, to jestem winien Wam te kilka zdań o tym, właściwie co to jest gra R P G, albo jak gramy w R P G, jak grać, po co grać i w ogóle. Hmm. Definicje, jak sobie tam wygooglacie, wikipediujcie i tak dalej, to jest miliard pierdyliard i tak naprawdę gra R P G sprowadza się do jednego. Do mm, fajnego spotkania z fajnymi ludźmi mm, i do zabawy wyobraźnią. Dla mnie to była, jest i zawsze będzie gra R P G. To będzie gra w grę na jakichś mm, ustalonych zasadach. Te zasady mogą mieć, wiecie, jedno zdanie, a mogą przybrać formę książki. Mm, ale ta gra mm, będzie zawsze w towarzystwie ludzi. W postpandemicznych czasach ci ludzie mogą być online, ale jakby kiedyś e, nie graliśmy nigdy online, bo tak naprawdę cały ten wielki cyrk polega na tym, żeby się po prostu spotkać. E, więc to pewnie ludzie, którzy grają w gry planszowe, mm, to do nich, mam nadzieję, albo myślę, że bardzo mocno przemówi, że jednak chodzi o fizyczne <laughs> spotkanie. I kiedyś jak z, z znajomymi na różnych wyjazdach ktoś komuś opowiadał, ktoś kogoś próbował zachęcić, to zawsze kończyło się tak, że graliśmy w mafię albo w jakąś jej odmianę. A są różne jakieś wilkołaki, wampiry i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego to mówię? Bo gra R P G, wydaje mi się, że to, to, to jest dosyć, dosyć miłe i sympatyczne nawiązanie. To jest jak taka gra w mafię. Bo w mafii jest tak, że dostajemy rolę. O tych rolach wie tylko ta osoba, znaczy o danej roli wie tylko ta osoba, która tą rolę otrzymała. Mamy jakąś mechanikę typu głosowanie i tak dalej, skazywanie kogoś na poświęcenie i tak dalej, a między tym mamy interakcję między ludźmi, bo Bo zaczynają się oskarżenia, zaczyna się przekomarzanie, zaczyna się obrona, zaczyna się szukanie sojuszy i tak dalej, i tak dalej. I jest jakiś arbiter, który mówi, dobra, stop, to mamy już trzy kandydatury, głosujemy, kogo strącić, tak? I potem okazuje się, czy winna, niewinna osoba, ktoś przegrywa, ktoś wygrywa i tak dalej, i tak dalej. Jakby w er pe gach, w grach fabularnych najmniej chodzi, jeśli w ogóle, o wygra, przegra. To jest jakby poza, poza nawiasem, ale cała reszta, jakby sobie tak pomyśleć i granie spojrzeć, to jest właściwie jak granie w taką mafię. Ponieważ w grze R P G czy w grze fabularnej mamy ludzi. Mamy jednego arbitra, sędziego, prowadzącego, mistrzynię gry, czy mistrza, czy kogoś, kto zna jakąś, jakąś zasadę, o, ktoś mi tutaj pika, zna jakąś zasadę, która, która pozwoli podejmować pewne decyzje, nie na zasadzie, wiecie, takiego mm, czy mi się to podoba, czy nie, w sensie, że to ja subiektywnie podejmuję decyzję, tylko na zasadzie jakiegoś, jakiegoś elementu losowości. To nawet może być rzut monetą, nomen omen, ale mamy jakąś zasadę, tak? Większość, praktycznie, jeśli nie wszystkie gry fabularne zawsze mają jakąś zasadę. Zasady, zasady i tak dalej. Większość, jeśli nie wszystkie gry fabularne bawi, bawi nas jakimś story, backgroundem, settingiem. Eee, tak jak w grze planszowej. Hmm, kupujemy ją, bo, bo lubimy jakiś świat, bo, bo nam się podoba fantasy, bo nam się podoba to konkretne miejsce, na przykład Gloomhaven, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. Gra fabularna opiera się dokładnie na tym samym schemacie. Gry będące przedłużeniem jakiegoś świata czy jakiejś franczyzy, no to jakby kuszą nas tym, że to jest, że to jest tak, nie wiem, lubimy, no tak jak w przypadku Fallouta, to, to, to się rozumie samo przez się, tak, ale Batman na przykład też ma swoją grę fabularną. Teraz na przykład, nie wiem, G I Joe, tak, lubimy wampiry i tak dalej, i tak dalej. Są też gry, które po prostu tworzą swój oryginalny świat, jakiś, jakiś oryginalny setting i tym nas będą kusić, tak? Są gry, które, które tworzą podobny świat do, do nam znanego, ale kuszą nas jakimiś rozwiązaniami mechanicznymi i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że to jest jakbyśmy kupili grę planszową, w której z reguły nie ma planszy, mogą być kostki, ale są zasady i potrzebujemy jedną osobę, która nam tą, tak naprawdę tą planszę, tą nieograniczoną planszę w cudzysłowie narysuje, opowie nam o niej, który będzie nam ją kreował, a my weźmiemy w tym udział, w sensie gracze, i będziemy tą planszę również współtworzyć.
Tak najprościej jest, tak się zastanawiałem, jak, jak wytłumaczyć to na przykład osobom, bo wiecie, gry planszowe to jest teraz takie medium, że no, wydaje mi się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi na ziemi, to może za grube słowo, ale ludzi, którzy mają kontakt z jakąś formą rozrywki i mediów i tak dalej, to, to oni wiedzą, co to jest gra planszowa. Szachy są grą planszową. Może teraz obraziłem szachistów, mam nadzieję, że nie. Sam kiedyś próbowałem grać w szachy, jest to ultra trudna gra i matematyczna. Ja to wiem, ale to też jest gra planszowa. Chińczyk. Jedna z pierwszych gier planszowych, jakie było mi dane poznać. I przechodząc już do jakichś mega skomplikowanych, tak, gdzieś lata temu, nie wiem, gra o Tron, w którą się zagrywaliśmy, dopóki się nie okazało, że jest walnięta. No teraz, tak jak powiedziałem, jakiś Gloomhaven akurat znam, bo wiele osób już mi opowiadało o, o dźwiganiu pudła, które ma pierdyliard kilo i tak dalej, i tak dalej. Więc gra fabularna to jest nic innego jak, jak takie, takie inne granie w grę planszową. W grach planszowych, co więcej, są elementy gier fabularnych. Właśnie w grach w stylu Gloomhaven, gdzie mamy jakieś, mamy scenki nawet, tak, które gdzieś tam, gdzieś tam kończą dany scenariusz. Tak. Pamiętam w Descencie, w starym Descencie, jak ciupaliśmy, to była postać, każda postać miała jakieś backstory, wcielaliśmy się, się w rolę. Zresztą skirmish dedekowy to jest nic innego jak e, część pla- planszowa gry fabularnej. Właściwie ta gra jest grą skirmishową z elementami gry fabularnej. Przepraszam was, dedekowcy, nie powieście mnie. Ale tak jest. Moim zdaniem, oczywiście. <laughs> E, I po co to wszystko opowiadam? Opowiadam to po to, żebyście wiedzieli, że świat gier fabularnych, to prawda, wymaga, moim zdaniem oczywiście, wymaga odrobinę większego zaangażowania niż świat gier planszowych. Teraz, żebym był dobrze zrozumiany. Dlaczego? Ponieważ, tak jak powiedziałem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy będzie się działo w waszej wyobraźni. Nie będzie się działo na gotowej, przygotowanej planszy. Wasze chłopki nie będą przemieszczać się po z góry ustalonych heksach, czy korytarzach, czy po zbudowanych na prędce z klocków pomieszczeń domu, który za każdym razem wygląda inaczej. Tu wszystko za każdym razem wygląda inaczej, bo rodzi się tu i wychodzi stąd. I to jest, to jest czasem abstrakcja, tak? No jak będziemy grać, że co? Nie? Ale przecież jest kostka, będę turlał czy coś, no ale tak. Kostka i to turlanie jest nam generalnie potrzebne do tak jak powiedziałem, do podejmowania pewnych decyzji. I ważne, żeby one nie były czyjąś decyzją na zasadzie subiektywizmu, tylko na zasadzie, żeby gra podejmowała te, te decyzje za pomocą jakiejś wyrażonej mechaniki, tak? Zbioru jakichś cech, do których dorzucimy element losowości, na przykład w postaci rzutu kością i na bazie tego wyniku będziemy mogli opowiedzieć, podjąć decyzję, opowiedzieć, co się wydarzyło dalej. Tak, w tak skomplikowany sposób, mam nadzieję, że nie, nie był skomplikowany. Można by opowiedzieć i spróbować znaleźć analogię między grą fabularną a grą planszową. Elementy gier fabularnych od lat są na przykład obecne w grach komputerowych. Mi samemu było prościej dawno, dawno temu za bajtla wejść w świat gier fabularnych, bo grałem na komputerze w tamtych czasach w jakieś proste gry, które próbowały symulować te, te fabularne rzeczy, które próbowały dawać mi namiastkę jakiejś decyzji, jakiejś story. I co ja odnalazłem w er pe gach? Odnalazłem właśnie tu multum story, multum decyzyjności, multum eventów. To, że każda gra, nawet, nawet z tym samym mistrzem gry, nawet, nawet gdybyśmy grali w tą samą historię, to moglibyśmy ją zrobić zupełnie inaczej. Wiadomo, że idea jest taka, że nie powtarzamy w tej samej drużynie, czy w ogóle jako gracz w tych samych historii, no bo już je znamy. One raz, raz opowiedziane powinny odejść w zapomnienie. Ale śmiem twierdzić, że wczuwając się w swoją postać, swoją rolę i bawiąc się grą i używając wszystkich mechanik, to bylibyśmy w stanie nawet grać kilka razy tą samą przygodę, bo za każdym razem sami siebie i mistrz gry, my, my wszyscy możemy się zaskoczyć zmianą fabuły, zmianą tempa, zmianą bohaterów, zmianą postaci, zmianą kwestii wypowiedzianych, nawet że one są przygotowane, bo gramy w gotowca. To uwielbiam w grach fabularnych. I to jakby z całym szacunkiem wobec innych gier, to spowodowało, że po prostu w grach fabularnych zostałem i, i siedzę po dziś dzień, a na przykład gry planszowe traktuję jako zajebistą, piękną, fajną, szczególnie rodzinnie, casualową taką, wiecie, rozrywkę. Patrząc akurat na moje dzieci, to bardzo lubię z nimi usiąść do takich gierek, wiecie, tam Ticket to Ride czy, czy Small World. Ale za każdym razem, kiedy, kiedy ja osobiście szukam, szukam właśnie takich mm, doznań, e, które są ograniczone tylko przez naszą wyobraźnię, to nie, nie włączam komputera. No niestety nie ściągam ogromnego pudła e, z, z Mansion of Madness, tak, czy, czy z jakimiś innymi grami, które gdzieś tam jeszcze się kurzą u mnie na szafie. Nie, po prostu siadam ze znajomymi w R P G i ciupię w R P G. I mam nadzieję, że ta przydługa e, historia o tym, co to jest gra fabularna, że to, to jest tak naprawdę w dwóch słowach, to jest gra naszej wyobraźni, trzy słowa oszukałem, e, nie spowodowała, że wyłączyliście to wideo i powiedzieliście, o to w dupie to mam, nie będę dalej oglądał i nie interesuje mnie, co to jest Fallout R P G, czym jest Fallout R P G, jak czuć Fallouta, grę fabularną, o co chodzi. Nie tak czuć. Po prostu o co w tym wszystkim chodzi. Liczę, że nie skomplikowałem tego za bardzo i liczę, że zainteresujecie się tym, jak w takiej książce można zmieścić taką wyobraźnię i spowodować, że my wszyscy będziemy, jesteśmy w stanie do tego usiąść w jakiejś abstrakcji, do, dopomagając sobie jakąś żółtą kosteczką kroczyć przez pustkowie. To dopiero abstrakcja. Dzięki. To był drugi odcinek. Mam nadzieję, że w kolejnym wrzucę Wam już trochę mięsa z Fallout R P G kropka P L. Na razie.